Welcome back to my channel! Witam się z wami dzisiaj w pierwszym vlogmasie na tym kanale. Jaram się na maksa tym, ponieważ ja, kiedy to nagrywam, mamy dopiero dwudziestego drugiego listopada i ja nagrywam do was wcześniej z racji tego, że po prostu chcę mieć te filmiki na zapas, żeby wiecie, się wyrobić ze wszystkim i żeby w miarę być legu-, regularna w tym grudniu. No ale tak, kochani, mamy dzisiaj pierwszego grudnia albo drugiego grudnia, jak to oglądacie, i zapraszam was na całą serię filmików vlogmasowych właśnie w grudniu, e, która będzie polegała na tym, że razem będziemy odliczać właśnie do świąt. E, no wiadomo, chyba każdy zna vlogmasy, każdy wie, na czym polegają, a ja was chcę serdecznie zaprosić właśnie na moje tegoroczne vlogmasy. Mam nadzieję, że razem będziemy się świetnie bawić i że będziecie mieli co oglądać do obiadku. Także ja już bez zbędnego przedłużania, e, zaczynam i zaczynamy dzisiejszy vlogmas, który będzie polegać na, e, jednej, jedynej rzeczy, ponieważ będzie to bardziej taki pogadankowy vlogmas, ale żeby się wprowadzić właśnie w ten taki klimat świąteczno-zimowy, światełka, e, święta, zima i tak dalej. i tak dalej, to przygotowałam dzisiaj, e, mój moodboard, mój taki vision board na właśnie grudzień. Kto mnie ogląda, ten wie, że ja robiłam właśnie mój vision board na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Całkiem dobrze mi to poszło i całkiem dużo rzeczy się właśnie spełniło z tego vision boardu, dlatego ja osobiście uwielbiam właśnie taką formę manifestacji, bo ta manifestacja naprawdę, uwierzcie mi, działa, ponieważ gdy wy sobie postawicie ten cel i macie już to, to z tyłu głowy zawsze będziecie jakby do niego dążyć i będziecie się starać, że kurde, trzeba do niego dążyć. Wiecie, to jest takie coś, że to już jest, to już jest zapisane. Ja już to postanowiłam, więc muszę to dokończyć. I kochani, ja swój moodboard będę robiła właśnie w aplikacji, e, Notion, która uważam, że jest najlepsza do takich rzeczy, ponieważ tam można i właśnie robić vision boardy oraz można właśnie pisać, e, mnóstwo pomysłów na to, jak ma wyglądać właśnie ten grudzień. Także na początku zaczniemy sobie od takich moich pomysłów, które ja sobie w głowie gdzieś tam wytworzyłam przez właśnie ten cały listopad tak naprawdę. Więc ogólnie założenie tak naprawdę jest takie, że ten grudzień ma być taki jak za dawnych lat. Bardzo dużo widziałam na TikToku właśnie różnych takich filmików, gdzie ludzie wracają wspomnieniami do tego, co było kiedyś i to, że tęsknią bardzo, mianowicie jak byli na przykład młodsi. Teraz mam wrażenie, że im człowiek jest starszy, to po prostu ta magia świąt się jakoś wyparowuje, nie ma jej, znika. Dlatego właśnie to jest moje takie założenie na grudzień, że zrobię wszystko, żeby ten grudzień był jak za dawnych lat. Zrobię wszystkie aktywności, które właśnie robiłam jako dzieciak tak naprawdę, właśnie w tym grudniu. Przejdźmy sobie teraz do aktywności, które właśnie chcę wykonać w grudniu. I Wam wszystko szy- I Wam szybko to zaprezentuję, a później przejdziemy do takiego mojego vision boardu, który ja już go utworzyłam i Wam pokażę go. Więc pierwsza aktywność na mojej liście to są łyżwy. Kochani, wyobraźcie sobie, że idziecie na łyżwy ze swoją przyjaciółką, ze swoją mamą, e, rodzinnie i sobie po prostu pojeździć na tych łyżwach. Ja pamiętam, że jak ja byłam mała, to ja bardzo często moją taką rutyną, można by powiedzieć, to było to, że ja po szkole zawsze, ale to zawsze chodziłam właśnie z moim dziadkiem na łyżwy i tam sobie razem jeździliśmy. I ja to tak wspominam dobrze, naprawdę. Jeszcze wtedy mm, na początku nie potrafiłam dobrze jeździć, dlatego jeździłam z tymi takimi bał- bałwankami, ale kiedy już właśnie potrafiłam sama, to już pamiętam, że robiłam najróżniejsze sztuczki, jakieś triki, w ogóle jazda tyłem i w ogóle. I to było po prostu naprawdę w moich wspomnieniach to zostanie no na zawsze, ponieważ to było naprawdę cudowne właśnie wspomnienie. Kolejną aktywnością, którą ja też pamiętam, że za dzieciaka bardzo uwielbiałam i kochałam wręcz jeździć na nartach. Dlatego też w tym roku bardzo, bardzo chciałabym właśnie pojechać na narty. Nie wiem, czy to się uda. Jest to na moim vision boardzie, dlatego teraz Wam już to zdradzam, ale nie wiem, czy to się spełni. Miejmy nadzieję, że tak, ale zobaczymy. Kolejną aktywnością są to sanki. Kto z Was nie był na sankach? No błagam. Ja pamiętam, że ja mam takie wspomnienia ze sankami, że ja zawsze wychodziłam właśnie na, nie na sanki, tylko na dupoloty. Kochani, to jest dupolot. To nie jest żadne jabłuszko czy coś, to jest dupolot. No i właśnie jak jeździłam na dupolotach, to pamiętam, że z mamą kiedyś właśnie wychodziłam zawsze przed blok i tam była taka bardzo, bardzo mała górka, ale bardzo fajna górka i tam zawsze się wszystkie dzieci zbierały i myśmy razem wszyscy właśnie zjeżdżali z tej górki i no powiem Wam szczerze, że było naprawdę cudownie. Naprawdę było cudownie i bardzo świetnie wspominam właśnie tamte czasy. Kolejna rzecz i tutaj już jesteśmy bardziej przy takich e, aktywnościach i nie sportowych, tylko takich zwyczajnych, a mianowicie lepienie bałwana. W tym roku to się musi stać, musimy ulepić bałwana i na pewno będzie z tego vlog, na pewno w ogóle ze wszystkiego będzie vlogi, właśnie takie typowo, wiecie, grudniowe, więc miejmy nadzieję, że się uda ulepić jakiegoś fajnego bałwana i że będzie na tyle śniegu, ponieważ śnieg tutaj jest podstawą właśnie w grudniu. Kolejna aktywność to jest już taka raczej w domu aktywność, Mianowicie maraton świąteczny. I wiecie, są różne maratony. Możecie sobie oglądać maraton na przykład na Halloween, też polecam. Ale maraton świątecznych filmów, no wa- ja was proszę, to jest coś cudownego. Obejrzyj sobie wszystkie jakieś serie filmów, na przykład, nie wiem, u mnie najlepszy film to, który tak bardzo dobrze wspominam, to w zasadzie nie jest, znaczy to jest film, ale to jest bardziej taki dziecięcy film, w postaci bajki bardziej, mianowicie Re- Renifer Niko ratuje święta, albo ratuje gwiazdkę, coś takiego. To był tak cudowny film. Ja tak się po prostu cieszyłam, jak go widziałam. No był naprawdę cudowny i pamiętam, że ja go oglądałam właśnie jako taki, jako taka mała Natalka i pamiętam, że wtedy było no super. Kolejna aktywność to jest pieczenie pierników i oczywiście tutaj chyba każdy piecze jakieś pierniki w święta, ponieważ to jest już zwyczaj, to jest tradycja, którą trzeba po prostu pielęgnować. Kolejna aktywność to jest zimowy spacer. Brzmi naprawdę super, ale zimowy spacer jest naprawdę zimowy, gdy spadnie śnieg, jest naprawdę cudownie biało na dworze. Ja pamiętam, że w dwa tysiące dwudziestym drugim chyba tak dużo śniegu napadało, że dosłownie ja się topiłam, po kolana miałam śniegu, moje psy to po prostu się topiły w tym śniegu. Także mam nadzieję, że w tym roku pogoda dopisze i będzie naprawdę biało na dworze i będą, wiecie, takie super świąteczne, białe święta. Kolejna aktywność, moja ulubiona, mianowicie zakupy świąteczne. Yes. Ja kocham zakupy świąteczne, a jeszcze jak jechać po prostu i wiecie, z takim wielkim budżetem i sobie po prostu kupić co chcę. Jakby to jest najpiękniejsze. Jakieś futerka, jakieś cozy swetry, jakieś buty na przykład Agi. Mm, są piękne. Jest naprawdę dużo do wyboru. Albo też zakupy świąteczne do domu i kupować ozdóbki. Ja zawsze kochałam to, więc to jest też taki mój must have na ten rok. Dalej to mamy restauracja świąteczna. Mam tu na myśli pójście sobie na taki świąteczny wypad, na przykład z rodzicami, albo z przyjaciółką, albo z chłopakiem na przykład. Wiecie, taka świąteczna kolacja właśnie gdzieś w jakiejś knajpce góralskiej. Kolejna rzecz, nie mogło tego zabraknąć na mojej liście, ponieważ to też już jest tradycja, mianowicie jarmark świąteczny. Pójście co roku na jarmark. To się musi stać, autentycznie. Dalej mamy kołacze ciepłe. Błagam, powiedzcie, czy Wam się kołacze kojarzy, kojarzą, kołacze kojarzą z świętami i z takim dzieciństwem, ponieważ mi właśnie kołacze się kojarzą z tym i z dzieciństwem, i ze świętami ogólnie. Wiecie, kołacz to jest tak samo jak karp.
On jest tylko na święta. Go się trzyma tylko i wyłącznie po prostu na święta, na jakieś jarmarki świąteczne, właśnie żeby sobie iść i go sobie zjeść. Kolejna rzecz to ubieranie choinki rodzinnie. Ja pamiętam, że ja właśnie co roku, jak byłam mała, to ubierałam właśnie choinkę i to było takie fajne, wiecie, wydarzenie. Domek z piernika. O piernikach Wam mówiłam, ale o domku z piernika Wam nie mówiłam. Więc muszę Wam wspomnieć, ponieważ domek z piernika również musi się znaleźć na mojej tegorocznej liście. Kolejną aktywnością to jest zrobienie sobie kuligu. I Jezu, jak ja bym bardzo chciała. Ja pamiętam, że ja byłam chyba raz na kuligu, tylko właśnie nie wiem, kiedy to było i nie wiem, ile miałam lat, ale coś mi się tam w głowie właśnie wytwarzają jakieś przebłyski z tego. Ale ogólnie zrobienie właśnie kuligu, no ja Was proszę, to po prostu musi się stać i nie wiem, czy uda mi się w tym roku, zobaczymy, ale miejmy nadzieję, że tak. Kolejna aktywność to jest oczywiście bitwa na śnieżki. Czy Wy też sobie marzycie rzucić śnieżką w Waszą przyjaciółkę? Bo ja tak. Zimowe ognisko. Kto nie czeka na takie zimowe, prawdziwe ognisko z takimi kiełbaskami, z gitarą, jak pada śnieg, znaczy może nie jak pada, bo nie wiem, czy się w sumie ogień nie, nie zgasi, ale nieważne, jak jest y, biało. Powiem Wam, że naprawdę coś pięknego i sama chciałabym właśnie w tym roku coś takiego zorganizować. Może na jakieś Mikołajki, może coś, może jakaś impreza świąteczna. Zobaczymy, zobaczymy. Coś, coś nie coś planuję, ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Kolejną aktywnością, już dochodzimy do takich ostatnich już aktywności, to jest fotograficzny spacer. Wziąćcie sobie statywa, wzięcie sobie aparatu, e, albo jakieś kamerki czy coś, czy nawet telefonu. Pójście do parku i zrobienie sobie przepięknych zimowych zdjęć. Kolejna bardzo miła aktywność to jest zimowe spa w domu. No ja chyba nie muszę nic mówić. Każdy chce sobie odpocząć i zrobić sobie taki typowy relaks. Kolejna aktywność to jest rodzinny dzień pieczenia. Jezu, sorry za głos. Wiecie, upieczenie na przykład jakichś, nie wiem, rolsów świątecznych z rodzicami to jest coś naprawdę pięknego. I ostatnią aktywnością jest wyprawa w góry. Wyprawa to mam tu na myśli naprawdę taki solidny spacer po górach i to jest moja ostatnia aktywność w tym roku. No to teraz, kochani, włączam tutaj nagrywanie i spójrzcie na mój vision board. Dobrze, i teraz tak, pierwsze, co my tutaj mamy? Na początku mamy dziewczynę, która się cieszy, jest cała ubrana na czarno i się cieszy, bo jest śnieg, bo jest zima.
Co tutaj miałam na myśli? No miałam oczywiście na myśli to, że będzie zima i że będę się cieszyła z tego, że jest na dworze śnieg, a nie klapa. Dalej oczywiście zrobienie aniołków. Kto nie robił aniołków? No chyba każdy, więc to jest kolejna rzecz właśnie. Dalsze kolejne zdjęcie to jest ulepienie bałwana, ale takiego wiecie, crazy, crazy bałwana. Kolejną rzeczą to jest właśnie ten maraton świąteczny i tutaj na przykład leci, czekajcie, co tu leci? The Holiday właśnie tutaj leci w tle. Ja na przykład myślę bardziej o jakimś Kevinie samym w domu na przykład, tradycja świąt oczywiście. Kolejna rzecz, czyli właśnie zjeżdżanie na sankach, to też musi się stać w tym roku. Dalej pojechanie w góry. Tak jak mówiłam, chcę pojechać. Kolejna rzecz, czyli zakupy świąteczne. I to się już stało. I właśnie na nim siedzę. Yes. Kolejna rzecz, czyli właśnie pójście do takiej typowo góralskiej knajpki. Ja wam mówię, ja to, to się spełni. Kolejną rzeczą to jest jarmark. Oczywiście z... Czekajcie, czy my tutaj mamy świąteczny kubeczek ze Starbucksa? Być może, być może. Ale tak, pójście w ogóle też do Starbucksa na, ze świąte-, na świąteczny kubeczek. Ja już piłam ze świątecznego kubeczka. Kolejną rzeczą to jest właśnie pójście na łyżwy. Tutaj też mam właśnie taki vision board, takie zdjęcie. Dalej upieczenie pierników. Oczywiście też razem będziemy sobie piekli pierniczki, więc to na pewno już Was uprzedzam. Kolejna rzecz to jakieś fajne fotki, takie zimowe, dla Was na Instagrama. Dalej, czyli oczywiście domek z piernika. No musimy w tym roku upiec, naprawdę, ja muszę znaleźć ten czas, żeby właśnie go upiec. Spróbujemy, zobaczymy, czy się uda. Kolejną rzeczą to są kołacze. Muszę zjeść w tym roku kołacza. Nie wiem, kiedy to będzie, nie wiem, gdzie to będzie, ale muszę. Dalej ubieranie właśnie choinki. Jakoś tak w tym roku chcę naprawdę fajnie przyozdobić tą choinkę, żeby ona naprawdę była tak przepięknie ustrojona. E, i zobaczymy, czy to się uda. I ostatnią rzeczą to jest, tutaj to zdjęcie miało na myśli, że właśnie taką całą magię świąt zebrać, że na przykład tego szóstego grudnia rzeczywiście, wiecie, tak jak to się za dzieciaka robiło, czyli wiecie, ciasteczka, jakieś mleczko, e, jakieś sobie mm, skarpety takie, wiecie, mikołajkowe i coś takiego. I naprawdę, naprawdę chcę, żeby w tym roku właśnie to tak wyglądało, więc zobaczymy, czy się uda. Także mam nadzieję, że cały vlogmas Wam się podobał, że cały taki mój moodboard właśnie Wam się podobał na grudzień. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia subskrypcji, ponieważ mi to naprawdę bardzo ułatwia. Dla Was to jest jedno kliknięcie, a ja się po prostu coraz bardziej rozwijam i mogę się po prostu rozwijać coraz bardziej. I też zachęcam Was do wpadnięcia na moje wszystkie e, social media, ponieważ tam jestem aktywna tak naprawdę codziennie, więc kiedy nie byłam aktywna właśnie tutaj na YouTubie, no to byłam właśnie tam na tych pozostałych socialach. Więc żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym vlogmasie!
Także buziaczki, ściskam Was i do zobaczenia e, pewnie za dwa dni albo nawet dzień. Także pa!